Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, rozpatrując sprawę dwóch obywateli Polski, orzekł we wtorek, że każde państwo członkowskie Unii Europejskiej ma obowiązek uznawać małżeństwa jednopłciowe zawarte w innym kraju unijnym, choćby system prawny tego państwa takich małżeństw nie przewidywał. Katarzyna Kotula uznała ten wyrok za historyczny, a minister sprawiedliwości Waldemar Żurek w wywiadzie dla rządowej telewizji stwierdził, że oczywiście wyrok ten w jakiś sposób będzie musiał być implementowany w polskim systemie prawnym i dodał jeszcze, że, cytuję, ludzi trzeba edukować, a ten wyrok to pierwszy krok. Czyli tłumacząc z politycznego na polskie, Koalicja Obywatelska zamierza wprowadzić tylnymi drzwiami homomałżeństwa w Polsce. Namiesza to również w koalicji rządowej. Przypominam, że Polskie Stronnictwo Ludowe przygotowało bardzo rozsądny, kompromisowy projekt o statusie osoby najbliższej. Ten projekt miał zamknąć kontrowersyjną dyskusję o homomałżeństwach i homoadopcjach. Bo o ile sondaże pokazują, że większość Polaków nie ma nic przeciwko związkom partnerskim, to poparcie dla małżeństw jednopłciowych wciąż jest mniejsze niż sprzeciw wobec takich małżeństw. Ten temat niewątpliwie da też paliwo prawicy.